Cześć, to ja, A4Koi. <laughs> To jest drugi odcinek z serii Minecraft Survival. No, więc tak, no to już chyba zaczynamy. A i jeszcze dzisiaj powinien się pojawić jeszcze odcinek z Minecraft Dungeons. Może jeszcze trzeci właśnie z tej serii z Minecrafta. Więc zaczynamy. Jednak mieliśmy trochę za mało czasu, więc żeby tutaj tą podłogę tutaj zrobić. Ale to się trudno mówi, dzisiaj to zrobimy. O, akurat jeszcze mam. Pyk, pyk. I tutaj też nawet wystarczy, bo tu będą drzwi, a tu będzie drewienko. <laughs> Sorki, mam dzisiaj jakiś katar. Więc no. Dobra, no to tniemy sobie <clears throat> jedno drzewko. Dawaj drugie. I gdzieś tak z cztery drzewka sobie zetniemy. Jedno, drugie i tu będzie trzecie. Dobra, mamy. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk i pyk. O, jabłuszko. Uj. A i w ogóle <clears throat> poza nagraniem, że właśnie zdobyłem trochę jedzonka. Ale za to mamy jeszcze 5 pork chopów i staków chyba, nie. Nieważne, nie wiem. <clears throat> No dobra. Więc jest super, super, super. Pyk, pyk, pyk. No, będzie ładnie. Będzie super ładnie. A, no to tak, no to wszystko teraz niszczymy tą podłogę i będzie cięcie. Od teraz. Okej, przerwa na zrobienie nowej łopaty, bo mi się skończyła. <clears throat> Więc tak, robię sobie nową łopatę. Akurat mi jeszcze jeden cobblestone został. Super. Wiedziałem, że warto będzie <laughs> sobie wykopać jeszcze jeden. Dobra, super. Pik, pik, pik. No i dobra, no i teraz też będzie cięcie, jak to wykładam. Bo pewnie jeszcze będę musiał pójść po drewno. Bo może mi nie starczyć tutaj, a może to starczy. Więc to cięcie. Dobra, myślę, że będziemy się jeszcze pójść, ale na szczęście nie trzeba.
Dobra, no to tak. No to już tworzymy te drzwi. Mamy. Oj, oj, za mało trochę. Ale dobra, to się mówi trudno. Fajne te drzwi. <laughs> Pyk. Dobra, mamy. Super. Dobra, zostaną jeszcze dwie drzwi, dwa drzwi. No nieważne. <laughs> Co teraz chciałem zrobić? Co się zgubiłem? A tak, no tak. Tylko że jak nam zostały 4 deski, to co my tutaj z nimi zrobimy? No to dokończymy, co sobie zaczęliśmy robić. <laughs> Dobra, no to tniemy. Pyk, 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 pyk. Drugie drzewko. A, w ogóle drugie drzewko, to ten. <clears throat> Się tak nie odezwałem w ogóle. Sorki tak po czasie. Gdzie są jeszcze jakieś drzewka? To takie zwykłe. To oak. Tutaj. Super. A, jeszcze jedno zostało. No to tutaj. Jej. Sorki, no to jeszcze dużo będziemy mieli tutaj drzewek. Tylko najpierw trzeba poczekać, aż one wyrosną. A nie wiem, czy to mi starczy. No dobra. Zobaczymy. Nie no dobra, tak to nam wystarczy. 64. Mamy, tylko że teraz coś tu jest jakoś ciemno, nie? No właśnie, czyli trzeba zrobić sobie węgiel drzewny. No to ścinamy sobie. Pum, dobra, no, mamy. A, to też dobra. O, już nam drzewo wyrosło. To już od razu jeszcze zetniemy. Ile mamy? A, 8 minut dopiero. A, to dobra. Nie, ale czekajcie. Nie mam podładowanego chyba. Akcesoria. No 1%, zapomniałem go podłączyć, no ale na takim 1% to chyba powinien działać jeszcze. Oj, sorki, ale nie wiem. Dobra, mamy. A co sobie zjemy? A bez tego. Dobra, mamy. Charcoal.
O, dobra. Nie odezwałem się, ale no, bo się dziś zamyśliłem. Dobra. Ile? Oj, co jest? Aha. Mamy 3 węgla. No. Mamy, super. Fuck. Pyk. No i to będzie tak na rogach na razie farmy tej zwierząt. Pyk. O, dobra, no, będzie dobrze. Aj, no właśnie, chyba czas... No, kurde! Co tu się dzieje? Bo tu jakby pad mi działa i też myszka i klawiatura, bo to jest czasami tak zepsute. A ja już jestem do tego przyzwyczajony. I mi to się przeszkadza jakoś bardzo. Znaczy przeszkadza, przeszkadza, ale po prostu już tak trochę mniej, bo jestem bardziej do tego przyzwyczajony. Ojdź. Dobra, mamy. No, git. No to tam. <laughs> Nieważne. <gasps> Nie, utopielec. On topi ludzi. W sumie to jak sobie nazwa wskazuje. <laughs> Tłopielec. Kurczę, jakaś duża będzie ta farma. Dobra, ciul, nie chce mi się... A! Już wylazł topielec. Utopielec. Utopielców do wody wracaj. <gasps> Plaskacza mi zawalił. <laughs> Dobra, to chyba już jest duża ta farma, nie? Oj. No chyba duża jest. Gites. No. Lubię to mieć takie większe farmy. Znaczy, bo ja mam po prostu żelazo i żelazne wiaderko. Ja, żeby sobie zrobić. Ale jakoś się tam da radę. Się to jakoś da radę. Pyk, pyk, pyk. Okej. Patrzcie na to. Tu będzie taka Oj! Tu będzie taka wielka farma. Bo tu jest przecież woda. Hihi. A tu się nie ma, ale tu jest taki ty i powinno być zaraz być git.
Może akurat nie aż takie duże, bo trochę może przesadziłem teraz. Ale i tak powinno być git. No trochę przesadziłem, ale nie. Jakieś raz, dwa, trzy, jakieś cztery może. No dobra. No też powinno być dobra. No tylko, że to jest trochę więcej, tak, ale to już trudno. <laughs> O, mamy jabłuszko, jej, co jest? Jabłuszko, apple, apple. O, kwadratowy ten. O! Akurat żebym walnął łapką i deszcz zaczął padać. Aha. Nie wiem, czy ten deszcz jest za głośny. Ja to cicho bardzo. Znaczy ja to mam niby na maksa, ale to jest tak trochę no, cicho. To mogę trochę ściszyć. By nie było jakoś bardzo głośno. O, na przykład na tyle. Bo tam widziałem i w ogóle jeszcze będę przecież zaraz robił ten drugi właśnie odcinek też. Oj, czekajcie. O, drugi odcinek z Minecraft Dungeons. Więc no. Więc tam pewnie też jakoś ciszę, bo sam sobie go obejrzałem i trochę tam jak ja biłem się, to czasami nie było słychać i za to was przepraszam. Nie, ale no, teraz tam w drugim odcinku już będzie lepiej chyba. Nie pamiętam, jak się tam ściszyło, ale jakoś sobie poradzę. Jakoś tam może się uda, no. A my tu już mamy 13 minut, no to tam z timelapsem, no to jakieś 11. No to jeszcze trochę może sobie zrobimy. No to jakiś taki krótki ten filmik, ale... Znaczy nie mają być też takie długie, bo ja nie mogę, nie? Robić takich długich filmów, ale... O, pyk. Panie, pod shiftem to było. Pyk. Pyk. Nie pamiętam, czy w tą? Tak, dobrze, w tą stronę. Dobra. Czekajcie, bo tu... O, właśnie, tu jeszcze było bardzo dużo tego. A, i od razu sobie wezmę ten węgiel drzewny. Pyk, pyk, pyk. Pyk, dobra, mamy. Ile? 8, 18, tak? 18. Dobra, dobra. Co to? Ja jestem głupi, po co tutaj akurat? Akurat tutaj to nie musiałem robić tych płotków, ale dobra, to się mówi trudno. Dobra. Gdzie ja tą siekierka mam? W ogóle są fajne, na przykład kilof jest fajny mega. Niby jest kamienny, ale tutaj jakby gdzieś się trzyma patyk z kamieniem, jest jakby takie ala jakby lina, taka trochę przypominająca żelazo.
Nie wiem, czy tak można nazwać, że to przypomina żelazo, ale <laughs> można tak powiedzieć. No, nie wiem, czy to lina, czy żeby to, wiecie, jakoś Kurde, ostatnio akurat. Że jakby to jakoś tam związać, nie? Ten patyk z tym kamieniem. Ale... Dobra. Nie no, to nie może tak zostać, bo jeszcze że to sobie na to wejdą i będzie lipa. Dobra. Aha, tu już drewna nie mamy. No to super. No to chyba to właśnie sobie... A nie mamy przecież te... No dobra. Będzie jakiś taki krótszy filmik. Czekajcie, w domku? Tak, w domku, bo tu pada deszcz na dworze. Super. O, też tu oświetlę jakoś. O, tak ciemniej. Nie, ale tutaj nie oświetlaj akurat. Pyk. Pyk, pyk, dobra, mamy to. Wiele, dobra, mamy. Super. To jakby się to pożegnać. Nie, nie w tą stronę. W tą. Oj. Ty, o. Wiecie? Ale gdzież z pochodnią w kadrze? Nieważne, dobra. O, tak będzie dobrze. Czekajcie, o, super. Ja w tą stronę lekko. O, dobra, mamy. No dobra, to dziękujemy za oglądanie. Możecie zostawić łapkę, suba, <laughs> ale nie musicie. Oj, że wcisnę kapslokanu. No, więc ja już was żegnam. Siemka!